Słuchajcie, właśnie wyruszam na spotkanie wymienne w Warszawie na Felińskiego. Dzisiaj ponoć jest jakieś bardziej rozbudowane spotkanie, jakieś występy, jakieś spotkania, jakieś wystąpienia będą. No zobaczymy. Stoję właśnie w korku przed przejazdem kolejowym, więc tak mówię, chwilę wam powiem. O, podjeżdżamy troszeczkę. Chwilę wam powiem, co tam będzie. Ponoć będą jakieś wystąpienia związane właśnie z filatelistyką. Nie wiem, w życiu nie wiem, co tam będzie. Lecimy zobaczyć.
Kolejne spotkanie o Wolnym Mieście Gdańsku. Plan nasz będzie taki, że na początku rozpoczniemy referatami, aukcja będzie na końcu. Rozpoczniemy referatem Hansa, tak? Marek, kto będzie referat pierwszy?
Panie Krzysztofie, ja zacznę.
Pan Łyszczarz rozpocznie swoim referatem bardzo ciekawym.
Dzień dobry panom. Nazywam się Janusz Łyszczarz. Zabiorę panom trochę czasu informacją o tym, jak nowe państwo zwane Wolne Miasto Gdańsk zaczynało i jak sobie poradziło z czymś, co nazywamy wydawnictwa filatelistyczne, z którym nigdy w swojej historii do czynienia nie miało. 20 stycznia do Gdańska przyjechał Reginald Tower razem ze swoim zastępcą, pułkownikiem Edwardem Stratem, którzy przejęli władzę od władz niemieckich, władz miejskich, samorządowych. Zaczęli sprawować władzę w imieniu Ligi Narodów, można powiedzieć w imieniu Kongresu Wersalskiego. Pułapka tkwi w tym, kiedy była realizacja tego zamówienia. I ważne jest, co się potem działo z tymi znaczkami w drukarni Sauera. Mianowicie to było zamówienie na pół roku. 6 miesięcy po 4 miliony miesięcznie spływało. One nie zalały Gdańska, te 24 miliony od razu 16 czerwca, jak weszły te znaczki w życie, tylko stopniowo schodziły. Mimo to stały się przedmiotem wielkiego zainteresowania zarówno ludności lokalnej, jak i handlarzy zagranicznych, zwłaszcza Niemców, Holendrów, Szwedów. Te znaczki szły jak ciepłe bułeczki, przestraszyły bardzo mocno władze poczty i nadzorujących ją urzędników Komisji Wersalskiej, nazwijmy to, czy też Ligi Narodów, oni mieli dwojakiego rodzaju stanowisko, i zaczęto myśleć coraz bardziej o tym, żeby zrobić znaczek własny. Druk Niebieska, czerwona, czarna, weszła czarna, jak wiemy, który dokładnie pokazuje, w którym kierunku poszedł pomysł. Zasłaniamy gwiazdkami dawną wartość, przybijamy na środku naszą, Danzig już mamy, bo przyszło z Niemiec, to jest w ramach tego pierwszego zamówienia wykorzystane i mieliśmy. Proszę następny skan. Proszę bardzo. Także tak sobie wyobrażano tą dziesiątkę. Jeszcze nie ma gwiazdek, są różne wielkości i kolory dziesiątek. Jak wiadomo, skończyło się to na znaczku niebieskim, na dwudziestce i był inny, no ale to są eseje, propozycje dla władz poczty, żeby zaakceptować tego typu rozwiązanie. Jeszcze jeden. I to 80, proszę popatrzeć, na dole znaczek niemiecki numer 5 i tutaj propozycje kolorów, kształtów, a nawet takie, spójrzcie, jakie fantazyjne były propozycje. To są propozycje, eseje tego. Nie ma czarnodruków. Nie znamy takich, żeby już zrobiono czarne odbitki, żeby wszystkie poszły do zatwierdzenia. Uznano, że okej, bierzemy tą, jedziemy i tak się stało. Wzbudziły te znaczki złość, śmiech i krytykę wśród odbiorców, wśród mieszkańców Gdańska, wśród także filatelistów całego świata, zwłaszcza niemieckich, że to za paskudztwo, w ogóle jak to wygląda. A wydanie było olbrzymie. Bo jak dobrze wynotowałem, to chyba 4 miliony tych znaczków wydrukowano. Dlatego tak dzisiaj łatwo to kupić. Może nie te znaczki z błędami, bo te trudno znaleźć, ale generalnie i arkusze, i znaczki można kupić, bo one po prostu się nie rozeszły. Były na składach poczty i nie zostały całkowicie sprzedane.
A te znaczki w Germanii mieli
Poszli na łatwiznę, można powiedzieć, prawda? No bo cóż, to przyszło z Niemiec, pach, pach, nadrukowano, ale drukarnia Sauera pierwsze doświadczenia zrobiła. Sprawdziła się, zdążyła na czas, zlecenie wykonała. Drugie to było znaczki 21, 25, czyli tak zwane nadruki ukośne. Tu już jest ciekawsza sprawa, bo postawiono na estetykę. Ładnie wyglądają. Panie Marku, poproszę najpierw na próbę. Tak wyglądała próba. Tą próbę sprzedano w roku 94. Należała do zbioru Henninga, amerykańskiego prawnika, który mieszkał wiele lat w Berlinie, tam się uczył i kupował znaczki, miał największy zbiór znany gdański. Ta próba, Gruber myli się. Ja pokażę Państwu jeszcze jeden zestaw. On twierdzi, że tamten został sprzedany, ten został sprzedany. Ja dysponuję katalogami Z tej aukcji, brałem udział w tej aukcji, udało mi się wykupić jeden znaczek, który też Państwu pokażę, bo jest esejem ciekawym. To w ten sposób i kupiono ten projekt i zrobiono kilka prób. Panie Marku, bardzo proszę, proszę bardzo, oto kolejna próba. Mamy czarnodruk na marginesie i potem na znaczkach wykonana próba nadruku, jeszcze bez wartości. Ta wartość, jak wiadomo, nie weszła. Nie było jej w takim przedruku, bo przedruk był albo niebieski, albo czerwony. Przypisuje się wykonanie tego, bo w zasadzie już nie trzeba było wiele zrobić, bo poprawić Freistadt na Freiestadt, dopisać daty. No ewentualnie coś tam zrobić ładniejszego w tych obramówkach. Mówi się, że mógł to zrobić dział graficzny Sauera z udziałem Buchholza. Natomiast to zrobił na pewno Hellingrath, bo mu miasto wisiało pieniądze. Ale jest jeden ważniejszy dowód na to, że mógł to nie być Hellingrath. Spójrzcie, panowie, na proporcje, które są na grotmaszcie. Grotmaszt to środkowy, największy maszt niosący żagle. Proszę bardzo. Na znaczkach Hellingrata żagle wygięte w tą stronę, ale flaga w tamtą. To jest klapa totalna, był śmiech ogólny i powstało pewne przysłowie w Gdańsku. Widać wyraźnie, że na górze to wiatry wieją w inną stronę. <laughs> Nie chodziło. A małe kogi mają dobrze. Powstaje pytanie, gdyby Hellingrath robił oba, to dlaczego tak się walnął? To widać wyraźnie, że to musieli robić różni ludzie lub w innym czasie. No trudno to ocenić, no, żelaznych dowodów nie ma. Kogi powstały, wydrukowano. Proszę bardzo, to jest fantastyczna próba. Jeden egzemplarz, jeden znany jest w Polsce. Ma go kolekcjoner z Wrocławia, gdzie na jednym arkuszu jest po 5 dużych kugl. Jedna marka, dwie marki, trzy marki, 5 marek i 10 marek. Lub w innej nieco kolejności.
1, 3, 5, 2 i 5.
I w innej kolejności. Ale są wszystkie. Duże, małych nie ma. Taki arkusik był również sprzedany na aukcji Henninga w 1994 roku. Dwukrotnie jeszcze pojawił się na różnych aukcjach. Ten zaprojektował profesor Ernst Petersen, wykładowca architektury na Wyższej Szkole Technicznej w Gdańsku. Nie gdańszczanin z urodzenia, ale długo mieszkał i wykładał. On, trzeba przyznać, piękny projekt. 5 marek. Projekt się spodobał, został przyjęty. Nie spodobała się obwoluta, a zwłaszcza pismo się nie spodobało komisji konkursowej. W związku z tym wchodzi do gry już na 100% Max Buchholz.
Projektantów tego znaczka jest dwóch. Pismo i tą obwolutę, nazwijmy ją w ten sposób, czyli ramkę, projektuje pan Buchholz. Środek, czyli oktagon z takim ułożeniem herbu, projektuje pan Petersen i katalogi tak podają. Dwóch autorów tej serii. Ta seria się spodobała. Była ciągnięta przez kilka lat.
Firmy Doden Games. Tematem mojego wystąpienia jest Międzynarodowa Wystawa Poczty Lotniczej Luposy 1932 w Wolnym Mieście Gdańsku, która odbyła się od 23 do 31 lipca 1932 roku. Łamane na 1, łamane na 2. Jeżeli chodzi o ten pierwszy, to był taki na bogato, były to czteroznaczki w tym, więc każda wartość, czyli jeżeli tych znaczków było tam 5, to sytuacja jest taka, że cztero takie czworoboki do tego karnetu były ten. Jeżeli chodzi później o tą drugą, czyli jak tych znaczków zaczęło brakować, to tak do tego karnetu numer 2, tak jakby, który się pojawił, były tylko pojedyncze znaczki, które były dołączone i tam jest po prostu wiadomo, że wartość kolekcjonerska, jak to się mówi, spadła. Jeżeli chodzi o w lipcu 1932 roku, czyli już stricto historia związana z tą wystawą, powstał katalog wystawowy. No tam można powiedzieć, że na czas tego 1932 roku tam naprawdę zjechały się same tuzy europejskie, gdańskie, światowe. Tam były same najlepsze, można powiedzieć, eksponaty, więc udało się tak jakby to zrobić, więc był specjalny katalog wystawowy, który dokumentował tak jakby na którym stoisku, gdzie kto eksponuje, jaki ten. Tutaj dla wszystkich uczestników tej luposty i wystawców tutaj dzięki, jak to się mówi, powstały medale, pięknie, można powiedzieć, wykonane.
Bardzo mało osób zbiera przesyłki Portu Gdańsk. Ale niestety to moja specjalizacja i dlatego będę coś pokazał o przesyłkach Portu Gdańsk.
Nazywam się Roman Okniński. Na początek chciałem zaznaczyć, że to, o czym chcę powiedzieć, to się nie czuję ekspertem, znawcą, ani nie badałem tego zbyt dogłębnie. Moje wystąpienie wzięło się konkretnie z prośby pana Krzysztofa, bo kiedyś mu pokazałem te przesyłki i powiedział, że warto.